Hej, siemanko, z tej strony Existence i witam was w dzisiejszym filmiku, na którym opowiem wam, jakie eventy czekają na was na nadchodzącej edycji serwera enchant.pl. No i jakie są nagrody, a uwierzcie, że są naprawdę, naprawdę ciekawe. Na początku chciałbym was poinformować, że nawiązaliśmy współpracę z firmą Diablo Chairs, która produkuje, uwierzcie to, najlepsze i najwygodniejsze fotele na rynku. No i właśnie dzięki tej współpracy wy będziecie mogli zwyciężyć ich fotele oraz podkładkę, a przedmioty te są łącznie warte ponad 2,5 tysiąca złotych. A oprócz tego my dorzucamy od siebie jeszcze 3000 zł w gotówce oraz do wygrania będzie bardzo dużo kosmetyków na Blazing Packu, takie jak widzicie teraz tutaj na ekranie. Ok, więc zacznijmy od takich głównych eventów, gdzie do wygrania na przykład będą przedmioty właśnie od Diablo i duża ilość gotówki, bo wiem, że to was najbardziej interesuje. Pierwszym eventem będzie event, który jest dostępny dla każdego gracza. Nazwaliśmy to Konkurs Diablo i dostępny jest on pod komendą /Diablo. Żeby do niego dołączyć, trzeba zdobyć minimum 5 ticketów. Tickety zdobywa się po prostu za granie na naszym serwerze, czyli spędzisz, nie wiem, 10 godzin na naszym serwerze, dostajesz ticket. Zabijesz 5 osób, dostajesz ticket. To są po prostu takie tickety za aktywność. I uwierzcie, że te 5 ticketów to zdobędziecie bez problemu, żeby dołączyć. I właśnie minimalna ilość na dołączenie to jest 5, ale im więcej ticketów będziesz miał, tym większe szanse masz na wygranie, bo to są jakby wejścia do giveawaya. I właśnie pod ukośnik Diablo możecie dołączyć na ten konkurs, a my po 10 dniach od rozpoczęcia edycji zrobimy live'a na YouTubie z kamerką, gdzie będziemy losować osoby, które właśnie wygrają bardzo ciekawe nagrody, a są to miejsce 8, 7, 6, 5, dajemy taką nagrodę pocieszenia. Jest to Paysafe Card 50 zł. Następnie miejsce czwarte, trzecie, drugie. To są nasze skrzydła złote na miesiąc, takie jak widzicie tutaj znowu na ekranie. I właśnie za miejsce pierwsze jest fotel od Diablo o wartości 1250 zł. Widzicie go tutaj na ekranie, jaki jest cudowny. Odsyłam was do linków w opisie, bo tam są wszystkie przedmioty, które można wygrać na naszej edycji, więc koniecznie sprawdźcie. Więc no de facto za to, że po prostu gracie u nas na serwerze, możecie wygrać fotel. No ale ile ticketów będziecie mieli, czyli ile wejścia jakby do giveawayu, to już zależy tylko i wyłącznie od was. Następnym eventem, gdzie również będzie coś od Diablo do wygrania, jest topka aktywności gildii. Trwa ona również 10 dni.
I za pierwsze miejsce dajemy fotel od Diablo, ponownie, tutaj macie na ekranie go, 700 zł w gotówce, 3 pary skrzydeł czerwonych, tak jak widzicie teraz, i 7 itemów do ręki, dyplomów, które również widzicie teraz na ekranie. Drugie i trzecie miejsce to jest 600 zł plus dwie pary skrzydeł plus 6 dyplomów. Trzecie miejsce to jest 500 zł plus jedna para skrzydeł plus 5 dyplomów. Miejsce czwarte i piąte to jest po prostu po 100 zł. Nie chcemy robić topki na aż 16 miejsc. Wolimy zrobić po prostu lepsze nagrody za te top 3, top 5 i dać też jakieś inne nagrody na inne eventy niż tylko wszystko na tą topkę aktywności, więc tak to wygląda. No uważam, że nagrody naprawdę, naprawdę bogate. I jest jeszcze możliwość wygrania podkładki od Diablo, którą widzicie tutaj na ekranie. Naprawdę bardzo ciekawa i fajna podkładka. I ona jest w topce gildii, jeżeli chodzi o ranking, która trwa również 10 dni. I za pierwsze miejsce dajemy właśnie podkładkę Diablo, 150 zł i 5 dyplomów do ręki. Drugie i trzecie miejsce to 100 zł plus skrzydła, a trzecie miejsce 50 zł plus skrzydła. To co, teraz przejdziemy do następnych eventów. Następnym eventem będzie event karaoke. Odbędzie się on w niedzielę. Ogólnie wszystkie eventy, kiedy się odbędą, macie dostępne tutaj. Widzicie teraz na ekranie link, wejdźcie enchant.pl, łamane na kalendarz eventów. Tam macie wszystkie daty, ja o nich nie będę mówił, żeby nie przedłużać. Event karaoke, pierwsze miejsce skrzydła niebieskie plus kilo 633 plus SVIP. Miejsce drugie dyplom plus 32 klucze plus SVIP. Miejsce trzecie dyplom plus 24 klucze plus SVIP. Następnie mamy event TikTok. Będzie on polegał na tym, żeby wrzucić po prostu jakąś zabawną sytuację z naszego serwera. Czy to podczas klepy, czy to jakiegoś faila, czy to w ogóle potrolować kolegę, no obojętnie co chcecie. Żeby wziąć udział, musicie dać hashtag enchant konkurs w opisie, żebyśmy my po prostu mogli po tych tagach to znaleźć. Pierwsze miejsce to są skrzydła niebieskie plus 32 klucze, drugie miejsce dyplom plus 24 klucze i miejsce trzecie dyplom plus 16 kluczy. Na event TikTok macie tydzień na wrzucanie, czyli do przyszłego piątku. Następnie mamy topkę graczy, ranking 10 dni. Pierwsze miejsce to jest 150 zł plus skrzydła złote, drugie miejsce 100 zł plus skrzydła złote, trzecie miejsce to jest 50 zł plus skrzydła złote. Następnie mamy topkę graczy ranking z 24 godzin, czyli osoby, które wbiją najszybciej ranking w 24 godziny. I tu mamy dyplom do łapki plus stack kluczy, drugie miejsce dyplom plus 48 kluczy, miejsce trzecie dyplom plus 32 klucze. Następnie mamy trzy takie mini eventy, które są tylko za pierwsze miejsce nagrody. I jest to top wykopany stone, 10 dni to trwa i dla tego gościa, który najwięcej wykopie w kopalni, będą skrzydła niebieskie. Następnie mamy topka spędzonego czasu, również 10 dni, również skrzydła niebieskie. I mamy pierwszą założoną gildię. Osoba, która pierwsza założy gildię na serwerze, lider sam sobie wybiera, jaki kolor skrzydeł chce od nas otrzymać. Więc no, uwierzcie, naprawdę fajnie. Może sobie dopasować do skina na przykład. Następnie mamy klatki 3x3. Za pierwsze miejsce dla trzech osób z teamu są skrzydła złote. Za drugie miejsce, również dla trzech osób, bo klatki są 3x3, jest dyplom. Trzecie miejsce również dyplom. I następnie mamy ostatni event, przedostatni event, przepraszam. Mamy event Zamek Adminów i będzie tam dużo voucherów do wygrania, między innymi SVIP na następną edycję razy chyba 5, 6 3 na następną edycję razy 1, dyplom, vouchery na skrzydła niebieskie, vouchery na skrzydła złote, vouchery na skrzydła czerwone i to chyba tyle. Może coś pominam, ale to chyba tyle, więc dużo voucherów będzie do wygrania na Zamku Adminów. I ostatni event mamy Last Man Standing. Chcieliśmy zrobić coś takiego jak walki gladiatorów i to dosłownie będzie ogromna arena, na której będzie 100 osób. Pierwszeństwo dołączenia będą mieli liderzy, youtuberzy i tak dalej, a następnie będziemy po prostu brali osoby, które pierwsze się zgłoszą. I będzie to ogromna arena, takie kółeczko, każdy będzie w swoim rogu tepnięty i osoba, która przeżyje dosłownie jako ostatnia, tak jak kiedyś były Survival Games, osoba, która przeżyje jako ostatnia, dostaje 200 zł, złote skrzydła i dyplom. Taki full pakiet, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasze główne eventy na tej edycji. Tak jak mówiłem, wszystkie szczegółowe informacje, jeżeli chodzi o datę, macie dostępne na enchant.pl, łamane na kalendarz eventów, więc lećcie, poczytajcie i dajcie znać, co sądzicie. Do usłyszonka.